Witajcie. Być może zastanawiacie się, kim jestem i dlaczego do Was mówię. By to wyjaśnić, pozwólcie, że w kilku słowach powiem o sobie, a potem wyjaśnię, dlaczego do Was mówię. Mam na imię Maciek i jednym z ważniejszych wydarzeń w moim życiu było to, że 30 lat temu oddałem swoje życie Jezusowi i od tamtego momentu rozpoczęła się moja wspaniała przygoda z Bogiem. W tym czasie Bóg postawił na mojej drodze wspaniałą dziewczynę, która dzisiaj jest moją żoną od 25 lat, z Torenia. Bóg dał nam dwóch wspaniałych synów, dzisiaj już dorosłych, Dawida i Kubę. W międzyczasie też studiowałem w Chrześcijańskim Instytucie Biblijnym Misyjnym w Krakowie, a także w Maryland Bible College and Seminary w Stanach. I od 15 lat jestem pastorem Kościoła Ewangelicznego Misja Łaski w Warszawie. W Warszawie, do której przyjechałem jako misjonarz w 1997 roku. Jak już powiedziałem, jestem pastorem, ale zawodowo pracuję w ciągu dnia i dlatego zazwyczaj wieczorami i nocą mam czas na to, aby studiować Słowo Boże. I to jest właśnie jeden z powodów, dla których niektórzy nazywają mnie Nocnym Markiem. A ponieważ mam na imię Maciek, to pomyślałem, że ten blog, a tak naprawdę vlog, nazwę Nocny Maciek. A dlaczego chcę robić i postanowiłem prowadzić ten kanał? Ponieważ wiem, jak ważne we współczesnym świecie jest to, by budować się w wierze. Ja sam zawdzięczam tak wiele ludziom, których Bóg postawił na mojej drodze, dzięki którym budowana była moja wiara. Jednym z takich ludzi był człowiek, który założył kościół, w którym dzisiaj służę. Człowiek, który ma na imię Carl Stevens. Urodził się w 1929 roku i gdy miał 23 lata, nawrócił się i od tego momentu poświęcił całe swoje życie na poznawanie i głoszenie Słowa Bożego. Jedną z rzeczy, których Bóg zrobił przez niego, to jest właśnie Kościół Misja Łaski, który jest nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. A zaczęło się od tego, że na przełomie lat 50. i 60. maleńki kościół baptystyczny w Wiscasset w stanie Maine w USA przechodził bardzo poważne trudności. Liczył zaledwie 12 członków, którzy byli aktywni w tamtym czasie w kościele, ale niektórzy z nich nawet chcieli zamknąć ten kościół. W tym samym czasie dwie kobiety przez wiele lat modliły się o to, aby Bóg wzbudził w rejonie Wiscasset biblijnie wierzący kościół, który przyniósłby duchowe przebudzenie do tego miasteczka i okolic. I jako odpowiedź na ich modlitwy Bóg powołał do tego kościoła pastora. I był nim właśnie Carl Stevens.
Bóg użył go w niesamowity sposób, bo w przeciągu kilku lat ten obumierający kościół doświadczył duchowego przebudzenia i rozrósł się do ponad 1000 osób. Od tamtych czasów stale wzrasta i do dzisiaj dotarła z Ewangelią do ponad 200 krajów na całym świecie. Dziś nosi nazwę Greater Grace World Outreach i ma swoją siedzibę w Baltimore w USA. A w 75 krajach na 5 kontynentach znajduje się 750 kościołów Greater Grace. A jak to było w Polsce? Otóż w połowie lat 80. do naszego kraju, ogarniętego kryzysem i niepokojami społecznymi, przybyła grupa misjonarzy z kościołów Greater Grace z USA i Finlandii. Oczywiście oficjalnie przebywali w naszym kraju jako studenci uczący się języka polskiego, ale nieoficjalnie głosili Ewangelię. Tak, wierzcie mi, nieustannie poddawani byli kontroli przed komunistyczną służbę bezpieczeństwa. I pośród sklepów, których półki pełne były tylko octu i musztardy, <laughs> niczego więcej. Także w zatłoczonych pociągach, w których zdobycie miejsca siedzącego w toalecie było uważane za sukces, założyli kościół, który został oficjalnie zarejestrowany w 1990 roku i obecnie nosi nazwę Kościół Misja Łaski. I posiada kościoły w Krakowie, we Wrocławiu, w Gdańsku, właśnie w Warszawie, gdzie mam przywilej być pastorem już od 15 lat. Może tyle tytułem wstępu. W kolejnych odcinkach, na które już teraz Ciebie bardzo serdecznie zapraszam, będę dzielił się krótkimi rozważaniami ze Słowa Bożego, które, wierzę w to głęboko, będą budować Twoją wiarę. Pozostań z Bogiem i do zobaczenia.